I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym materiale z gry, z której nie było dawno na kanale, swoją drogą. Tak wiem, że kogoś było widać. Co miałem? A, że z gry, z której dawno na kanale nie było, ale jak widać mam zakupionego STUG-a 4 oraz mam również zakupionego Nashorna, który znajduje się w tym miejscu, chociaż to, że mam STUG-a 4, to tylko kwestia tego, że zostawiam go sobie na film. Oki, zrespiliśmy się właśnie na mapce. O, jest i M7, i chciałem powiedzieć, że jest i sztuk, ale trochę to nie ten pojazd. Z prawej co prawda mam jeszcze kilku typa, ale jak się wyjadę na nich, to tam ci się wystawią zapewne. I swoją drogą była jeszcze aktualizacja z Dead by Daylight, gdzie też chcę zrobić materiał właśnie na temat tamtej aktualizacji. Doszedł nowy morderca. Hello! A dingłeś się. Wir haben sie! Przecież wir haben sie to jest prędzej, że zniszczyło się ich, ale nie uszkodziło, no ale... No ale mniejsze. Der Panzerung! Jojo! Co? Gdzie to poleciało? AMX mnie zaraz objedzie. Jak ja się od niego odbijam? Co? Czemu ty mnie gościu nie... Wir haben sie! Czemu ty gościu we mnie nie celujesz? Jest 1 do 4. Jednego jako jedyny zabiłem cokolwiek. Come here. Come here. No, cokolwiek to znaczy. Ojoj, goście. Welcome strefa. Zobaczymy, czy uda mi się... Oj. Nie trafiłem. Hello. Erwischt. Serio, będę musiał robić wyciąg? Wir haben voll erwischt. Tylko trochę długo ten sztuk ładuje, jak na taki kaliberek. No, nie mówcie, że ja pierwsza runda w Czemu to nie trafiło? Pierwsza runda w Wodblitz i będę musiał robić wyciąg. Oj, on się już wbija. To trochę... Nie, będzie się dingać. O, dziękuję. Czemu ja nie się dostałem?
Obniżysz działo na mnie? 1400 uszkodzeń. Jako jedyny miałem fragi. Facepalm. Po prostu facepalm. Okej, jesteśmy po przerwie. Na kolejnej mapce, tym razem na jakiejś zimowej, z tego co widzę. I z tego co widzę na tabulatorze jestem na czwórki i piątki. A sztuk 4, znaczy sztuk 3 nie ma preferencyjnego matchmakera. Swoją drogą ta mapa mi się kojarzy z mapą... Swoją drogą ta mapa kojarzy mi się z jakąś zimową mapką w wocie zwykłym, w wocie europejskim. Tylko teraz nie pamiętam za bardzo, jak to się nazywało. Jak ktoś wie, to może mi pomóc powiedzieć, napisać. Jak ktoś pamięta, jak się nazywała taka zimowa mapka, bardzo podobna do tej. O. Hello, my friend. Czy goście są na gąsce? Oj. Tamten light mnie spotnął chyba. Czy ten gościu będzie tu wyjeżdżał? I czy ja mam spota? O, podpaliłem go. Hehe. That's a lot of damage. <laughs> Tak trochę that's a lot of damage było. Co tam ci dwaj tam robią? To jest, tu są wszyscy przecież. I. O, kierowcę dostał. Jestem brutalem. Chyba nie wyszło. Tam jest Szwed. A znowu będę musiał robić wyciąg? Really? O, Matylda. Hello? Nie chowaj się. Kurde. Jak widać, Matylda na WOT Blitz to jest czołg ciężki, a nie średni. I to bardziej do niej pasuje niż to wotowe oznaczenie. W sensie wotowe europejskie oznaczenie pojazdu średniego. Bo to jest bardziej heavy niż ciężki, no ale... Oj. Co? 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 Leopard. Leopard mnie wydoił. Piu. Piu. Welcome strefa.
Piu! Der erledigt. Hello, my friend. Leopard może mnie już przebić z łatwością. Dlatego ja się wolę jednak cofnąć. Piu! Ile on? 1200 znowu damage'a. No, zabrali mi sztukę, no. Znaczy tego. Siema. Nie, wyndygę. Do jednego. Znowu 1200 damage'a, no. Ponad 1200. O, dostałem tego. Podpalowo, no, epicka. A to legendarna jeszcze jest. A jak drużyna? Dobra, jesteśmy na kopalniach. A swoją drogą, a propos kopalni, będzie jeszcze odcinek z Bitwy Twierdz w ZJMG, czyli w klanie, w którym jestem na serwerze europejskim. Więc, o Jezu, ale mnie przycięło. Oj, oj. To nie było przyjemne. No i świecę się. Siema. Siema, Chinu. Oj. Za bardzo mi podbiło. Siema, kolego. Przesympatyczny. No ej! Cholera. Nie podbijaj tu swoją drogą, jeżeli ktoś pamięta, w tym miejscu na europejskim serwerze jest przestrzał. No czemu nie mogę nic trafić? Już tak to już trafiłem za dużo. No nie przebijaj mnie. Jak na to? Cokolwiek to znaczy. No ej, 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 ej. Jeżeli ten na mnie zjedzie, to to będzie tragedia. No mamy AT2, która... AT2... AT2, która nie wiem gdzie jest. Tym razem jedziemy na Nashornie i widzę, że jest jakiś Eraser BP44. Tylko nie mam dlatego pojęcia, co to jest za maszyna. I tym razem na Nashornem już mi tak dobrze szło nie będzie. O, w ogóle to jest ta, nie ukryta wioska, tylko... No, rzeka perłowa, o. Chciałem powiedzieć, że no, to nowa mapa, która doszła. To jest ten Eraser BP44. To jest ta premka ARL44 versus wersja premium. Kto jest taki głupi, <laughs> bo chciałem powiedzieć mądry inaczej, i wydaje pieniądze do WOTA. Blitz. Znaczy dobra, no ja wydawałem, ale do WOTA europejskiego, a nie do Blitza, no więc świecę się.
Czy ten gościu w Cheetah będzie wyjeżdżał? Oj, oj. Od 300 to jestem raczej na strzała. To ja jestem chyba na strzała. Ała. A nie, ja mam 1000 HP. No nie spiechaj! Tu jedziesz, czyli jeszcze nie załadowałeś. Celujesz tutaj, czyli załadowałeś już. To ja się ewakuuję. Mnie tam nie było. Nikt mnie tam nie widział. Hello. Nie, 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 nie celuj we mnie. Eraser. Co? Ja się dingłem. Dingłem się. Nie, znowu nie dorwał. Akurat mnie wczytało na susto na końcu rundy. W ogóle to jest jakaś inna mapa z tego co widzę i mogliby ją nawet dodać do WOT EU. EU! O Jezu, sorry, jeżeli ktoś ma to na słuchawkach, to sorry. Trochę za głośno się wydarłem. Swoją drogą, jak widać u góry u nas jest ARL-44 oraz Eraser BP44. Czyli to są oba pojazdy, które... To są te same, jak już wspomniałem. To są te same pojazdy, tylko po prostu mają nazwę zmienioną. I jeden to jest premka. To jest tak samo jak KW2 i KW2R na wocie europejskim. Czy ja mam szansę przyjechać tak i nie oberwać? Że to są same heaviki. Więc tak trochę ciężko może być. O! Bokiem wyjeżdżasz? Siema. Gotów. Gotowcie popki. Oj, fałka we mnie celuje. Nej! Ale nie zabiłem się. Czemu tego gościu we mnie nie celujesz? No tak, kuźwa, Eraserem zasłoń mi głąbie. Przeciwnik uniszczony. Dobra, ja sobie włączę doładowanie reloadu. Ten Eraser tam jest. To się nie patrz tutaj, bo ja się obrócę na fałkę. Hello, my friend. Co tam? Uuu. Wręgarit. Kolejne podpalenie. Przeciwnik poniszczony prawie.
Hello. Hello, Sztug, hello. Hej, hej, hello, 2 tygodnie już mnie low, jak to kiedyś ktoś z rodziny mnie powiedział. Takie to było trochę głupie, ale... No nie zdążyłem. Czemu ja dostałem 2 HP od czegoś? Co? Co to miało być, przepraszam bardzo. Hello, my friend. What's up? Get off. Don't run away from me. I'm gonna catch you. Przy okazji sobie doładowanie silnika trochę włączę. Ta foka dalej żyje? Co to ma być? Hello. Czemu koniec bitwy? Coś się stało, przepraszam bardzo. Duży kaliber dostałem? Co? Lol. A bo ja 2100 uszkodzeń zrobiłem. <laughs> Znowu byłem najlepszy w teamie? A jak? Tylko ja w ogóle dziwną gestykulację robię. <laughs> Najlepszy w teamie, 3 zniszczone pojazdy. Ale to jest tylko druga klasa. Co to jest w ogóle uszkodzenie taranem? Ja już na tej mapce grałem i na tej mapie właśnie zrobiłem wyciąg i to jeszcze nawet w tym odcinku. Także zaczynaliśmy od tej mapki i kończymy na tej mapce. Tylko tak trochę średnio wiem, jaka to mapa. I znowu mnie rzuciło na czwórki, nie mam bladego pojęcia dlaczego. Przecież tu nie ma preferencyjnego matchmakingu. Hello, my friend. Oj, oj. A tam jest AT2. Oj, oj. Trochę ich tu dużo. Oj, oj. Piu. Oj. Oj, oj. Kawuk. Dobra, nie trafił. Gotowcie popki. Epchala. Siema, Hetzer. O, ty się wbiłeś. Ale ja też się wbiłem. I. Welcome, Strefa. Nie, dingme, dingme. A. Volltreffer. Przydałby się, żeby ktoś tę AT2 ściągnął. Trochę tak słabo się zrobiło. Mają Redu Teordona na chwilę obecną. Jeżeli miałbym AT2 tyłem, to mógłbym go zdjąć. Czemu ty tą T3 czwórką? I czemu ty AT2 we mnie celujesz? No i to się dostaje na AT2, AT2 nie przebije. AT2 ma szansę zrobić to, co ja zrobiłem sztugiem wcześniej. Czemu wy się blokujecie?
Surprise! Battle 6. Sie kann hier Moment reißen. Dead. No zdejmij. Nie miałem szans za tę dwójką. Sztuk nawet na takich pociskach nie ma szans przebicia te dwójki. Dobra. Więc w tym filmie z World of Tanks Blitz to by było na tyle. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Do usłyszenia w następnym materiale. Na razie. No i cześć!